Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek Wiedźmina 3 Dziki Gon. No i w tym odcinku już zabierzemy się przynajmniej po części zadaniem głównym i zobaczymy, co tutaj nam
To ile wieś da żyta?
zaprezentuje.
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy, wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Wiliego. Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Oj, tutaj musimy się dowiedzieć od nich, co się stało z Yennefer, ale podejrzewam, że to tak łatwo nie pójdzie i będzie coś chciał w zamian. Zaraz zobaczymy.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
O, czyli tak czy inaczej będzie zlecenie na tego gryfa, tak jak przypuszczałem.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już 9 osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko. Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
O, tak czy inaczej zajmiemy się tym gryfem.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków. 2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Okej, czyli jeszcze druga kwestia, informację musimy zdobyć, a przy okazji ta zielarka to była tam poboczna kwestia o niej w misji z tym lichem ze studni. Tam ona może nam powiedzieć więcej na ten temat tej kobiety, która tam zginęła, ale to już się dowiemy na miejscu, jak ją spotkamy.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże?
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
Okej, to by było chyba już na tyle.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Rząd jak ten.
Okej. To, dobra, wciskając V. A dobra, chyba za późno to wziąłem, kliknąłem. Ale jeszcze mamy tutaj coś do zebrania. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, nic więcej tu już nie ma. Zobaczmy na mapę, gdzie to jest dokładnie. Okej, oddalmy troszkę. A, tu jest wpytaj myśliwego. A gdzie jest ta zielarka cała?
Dobra, tak czy inaczej, najpierw zanim się tam udamy, sobie zwiedzimy kilka zapytajników i zobaczymy, co tam się kryje. Już niedużo w tej lokacji nam zostało. No, z tego co słyszałem, <laughs> następna lokacja jest dużo, dużo większa od tej, więc tam na pewno na... Wow, życia na szczęście nie straciłem tego upadku. No ale tam zabawimy dużo dłużej. Ale tędy sobie teraz wejdziemy drugą stroną. No, wcześniej tamtą przyszliśmy, a poza tym tędy będzie nieco bliżej do tego zapytajnika. Gdzieś to w tą stronę będzie. A właśnie, jeszcze <laughs> poza odcinkiem sobie stworzyłem jaskółkę, bo w końcu zapolowałem sobie tak na utopce. Cofnąłem się do miejsca, gdzie wcześniej walczyłem z utopcami. No i już mogłem wytworzyć sobie jaskółkę. Jak widzicie, mam nawet już ją przydzieloną do szybkiego wyboru. Okej, kurde, w walce tutaj wytrzymałość troszkę się regeneruje dłużej niż normalnie. Dobra, jeden już padł. No, weźmy sobie regenerację jedzeniem. Jaskółka na razie nie będzie mi potrzebna. Okej, tutaj pozbierane. Gdzie ten zapytajnik jest? Tu jakaś łódka w ogóle jest, ale nic do zebrania. Niestety. Dobra, gdzieś tutaj już powinno być w miarę blisko ten zapytajnik. I co my tutaj znajdziemy tak w ogóle? Wow, co to jest? Jakiś utopiec? Strzeżony skarb. No to raczej nie jest utopiec. Baba wodna. <laughs> Jest też jakiś rodzaj trupojada, ale ona czymś rzuca w nas. Podpalmy ją może. A, wow, kurde. Chciałem powiedzieć, że raczej ciężki przeciwnik to to nie jest, ale jednak potrafi tutaj troszkę pokarać. A co my tutaj mamy? Jad, jakieś przedmioty do rzemiosła. O, kurde, jakieś trujące opary. Ale dobra, zebrałem wszystko, co miałem. Jakiś miecz, no ale gorszy. Stworzyłem sobie <laughs> niedawno dobry oręż, który raczej prędko nie wymienię. No, wyłaź kurde z tego menu. Gdzie jest następny tutaj zapytajnik? Gdzieś w tą stronę. Sądząc po lokalizacji, to pewnie jakiś obóz bandytów albo miejsce mocy. Zaraz zobaczymy, ale raczej bandyci. O.
Twoja dupa należy do
No, ostrożnie. Wow, kurde. Tutaj łucznika może najpierw. O, tam podpaliłem beczkę wybuchową. No, szybko spróbujmy tutaj się pozbyć. No kurde, jednego brakło tutaj człowieka do pokonania, no bo za 5 szybko zabitych jest odznaczenie rzeźnik z Blaviken. Myślałem, że mi się uda, ale kurde, brakło właśnie jednego tutaj kolesia. Dobra, narzędzia pozbierane, wszystko. Ok, czyli to już wszystko chyba pozbierane. Jeszcze ewentualnie mogę tutaj te zwłoki przeszukać. Tutaj jeszcze leży. I okej, to będzie już chyba na tyle. O, więc dobra, teraz w tą stronę gdzieś się musimy udać. No i tak naprawdę już praktycznie wszystkie zapytajniki będą zrobione. Jeszcze tylko 3 zostały. I ewentualnie jakieś zadania poboczne. I wtedy już będzie można bez żadnych obaw się tutaj zająć misją główną. Bo nic innego tutaj tak naprawdę nie zostanie. O proszę.
Pomóżcie podróżnemu!
Jakieś zadanie poboczne, które też wcześniej nie było go na mapie. No proszę. Pogadajmy z nim w takim razie, zobaczmy, co on ma tutaj nam do powiedzenia.
Co się stało?
Potwory! Potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że Wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i mlaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Okej, no jak najbardziej się tym zajmiemy. Nie wydaje się jakoś skomplikowane to zadanie.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Okej, gdzie to? O, weźmy zadanie, sobie oznaczę. To jest bestia, okej. Które to było?
Raczej to zadanie. Tak jest. Gdzieś tutaj. Zobaczmy. Musimy użyć wiedźmińskich zmysłów. Tutaj są jakieś wybuchowe beczki. Ok, mamy tutaj ślady po wozie.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
Okej, tędy szedłem wcześniej, no ale jakoś nie natknąłem się na żaden wóz. Tutaj ciągle te wiedźmińskie zmysły mam włączone, żeby nic tutaj nie pominąć.
Jest i wóz.
O, proszę, mamy wóz. Zobaczmy tutaj wszystko.
Wóz jest naszpikowany strzałami. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć.
No, czyli tutaj mamy coś niekoniecznie potwory.
Strzała. O tym nie było mowy.
No, czyli ktoś tutaj próbował napaść go jeszcze.
Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
O, coś tutaj się podejrzane to wydaje. Ale czy jeszcze coś tutaj jest? O, tutaj mamy.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
Dobra, czyli mamy to, po co nas wysłał. Wszystko też zebrane. Ale jeszcze coś tutaj atakuje. Utopiec. No chyba dał se spokój. Więc już nie będę z nim walczyć na upartego, więc wracamy z powrotem do niego i musimy wyjaśnić tą sprawę. Bo to nie była robota potworów, tylko człowieka, jak widać, który strzelał z łuku. I dziwnym trafem on jest łucznikiem, czyli ewidentnie nas tutaj okłamał.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę, a także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
<laughs>
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym. Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
I okej, czyli będziemy musieli go gonić konno. No tylko coś tutaj się, kurde, ładuje, nie wiem czemu.
Co to niby ma być? Czemu niby koniec gry? Nie wiem, to chyba jakiś błąd był, ale to jest dosyć dziwne. Nie wiem, na czym to miało polegać, ale dobra. Na szczęście był tutaj autozapis. Nie wiem, czemu to tak, kurde, błąd jakiś. Przecież nic mnie tutaj nie zabiło. Bo <laughs> miałem go gonić, no i jakieś...
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Nie wiem, co to miało znaczyć w ogóle, ale dobra. Mam nadzieję, że to jakiś błąd gry.
Tak, znalazłem twoją cenną... Na tych bagnach...
Dobra, to już pominę wszystko, bo
Nic. Zobaczmy, czy lepszy...
to raczej nic nam nie da, tylko kurde, żeby znowu jakiegoś błędu nie było. Bo jak znowu... O właśnie. Dobra, mamy tutaj płotkę. No i musimy galopować. Musimy go dogonić, ale to, co się wcześniej stało, no to było dosyć dziwne. Dobra. Udało mi się chyba go sieknąć.
Wolnij, płotku.
Zobaczmy, co nam powie teraz.
Trzeba go stąd zabrać. Pobudka! Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, temerski 6. Pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Dobra, i teraz mamy wybór, żeby wydać go Nilfgaardczykom. Dobra, puśćmy go z tymi lekami. Bądź co bądź tutaj <laughs> za Nilfgaardem raczej nie będziemy.
Dobra, jedź. Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop. Masz to złoto, które obiecałem. Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
Okej. Kurde, ale nas tutaj troszkę cofnęło. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Niedaleko, więc się udamy tutaj do tego znacznika jeszcze, myślę, zdążymy. O, tak, tutaj postanowiłem go opuścić.
Ten tego.
No, bądź co bądź tutaj działał w słusznej sprawie.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Okej, mamy upiora. Weźmy Irdena i spróbujmy się z nim rozprawić. No, chodź tu. Wow, nie w tą stronę. No, chodź tutaj do znaku. Okej, spowolnienie i od razu większe obrażenia będą. Dobra, jeszcze raz znak Yrden i ciśniemy go. Okej, teraz upiory to większego problemu nie sprawiają. Zobaczmy, co on tutaj nam zostawił. Mutagen z upiora. Zobaczmy, czy ten mutagen będzie lepszy. Postać. Tutaj mamy mutageny. A, też żywotność plus 50, czyli tak jak z południcy. I okej, możemy sobie wydać jeszcze jeden punkcik. Zobaczmy, czy w ogóle będę mógł coś tutaj wydać, bo tu już na maksa ulepszyłem. A żadnego wolnego slota nie mam póki co. Tak sobie przejrzałem na szybko i jedynie co jeszcze bym odblokował stąd, to właśnie to. Zwiększa maksymalną żywotność, a tak to będę cały czas tutaj ładować, ale na razie zachowam sobie ten punkcik, bo na razie i tak nie mogę nigdzie go tam zapodać, więc poczekam, aż będzie to możliwe. No i dobra, nic nie zostało innego jak udać się tutaj w ten znacznik, później zrobimy sobie tą misję poboczną. No i ostatni zapytajnik i nie zostanie nic innego jak ciśnięcie w tej lokacji już misji fabularnych, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.